I tu od, od prawej. Tiktaki mi latają, a co nie? O, maluch jest nawet.
No jest, jest. Trochę tych samochodów jednak się nazbierało.
Maluch będzie w mojej klasie.
No.
Mam szansę nie być ostatnim.
Bo niższej już nie ma, nie?
No nie ma.
Co jeszcze raz?
Nie, nie. Nie, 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 nie.
Się zakorkowało delikatnie.
No się zakorkowało, bo... Bo tak wyszło. Potem jest nawrót. Tylko że teraz będzie w lewo nawrót. Trzeba się przyzwyczaić, żeby bez kierunkowskazów. <laughs> Aha, a jednak mamy jeszcze raz te.
Myślałeś, że będą... Będzie bez pachołku?
Nie, no myślałem, że pojedzie prosto. Teraz szykana.
Ale ciasna.
Kurde, tutaj będzie trójkowa. Trasa trójkowa. Aha, tu podwójna szykana, nieźle.
No to już będzie trzeba wolniej.
Ciasno. Bardzo ciasno ustawione. Teraz znowu nawrót. Tak? Tak.
Aha.
A potem tutaj beczka będzie przy ostatnim przejeździe. Znowu szykana. Jak tam te niektóre hałasują?
No. Subaru.
No. Aha, ja to na trójce zrobiłem. Aha! Ja myślałem, że aż tam będzie nawrót. No jest trochę koślawo tu na tym nawrocie.
Jednak tu nie mam gdzie zapiąć trójki, no.
No bo teraz jedziesz, jak później będziesz jechał, to będzie szybciej.
Aha, i teraz tutaj puszczamy tego. Niech on pierwszy zrobi beczkę. Bekka. Bekka. A ten... Aha, też bekka. Kręć, kręć. A teraz my. I na pełnym rękawie. Na pełnej piździe z rękawem. Aha, i tutaj nawrót. Aha, nawrót po prostu. Po prostu nawrót. I tam meta. Gdzieś tam, o. No szybka ta próba. Będzie.
No. Cztero i tylnonapędówki mają niezłe szanse.
No.
Ten ale...
Szanse.
Ja pierdolę!
Wiesz, jaka strata czasu to jest? Za blisko podjechałem.
Jeb w krawężnik.
Pierdut zgar... Masz go?
Aha.
Maluch też tylna napędówka.
Ale maluch spokojnie.
Dwójkę zapiął. Maździocha też tylno.
Światło chyba masz włączyć.
Ja mam, ja mam.
To co tego?
Kurde, też tam zakręcił. No kurwa, mam nadzieję, że nie zostawię tu zderzaka przedniego. Chcesz, to może otworzyć okno, co? Słyszysz cykanie? Tak. Auć. Okej, bramka, słupek, bramka. I co? I się skończyła jazda.
Ten z Hondy ma takie zapędy jak ja. A ty słupek kręciłeś.
Tak, może.
<laughs> Widzisz, kierunkowskazy używa.
No, widzę, widzę.
Tak jak ja kiedyś. I co? I co? Popsuło się coś? Czy nie tak pojechane zostało? Ale bambulec!
Nieźle mruczy.
No. I meta też. A gdzie meta? A gdzie start?
Chyba tu. Chyba tutaj.
A w ogóle o co chodzi?
Start?
<laughs> A w ogóle gdzie my jedziemy?
Nie wiem.
Co to za impreza?
Się dowiemy.
Przejedziemy, to się dowiemy. Aha. Tu chyba jest start i meta. Czy nie, przecież mam tę mapkę. A próba wygląda tutaj na krótką, nie? Hmm, start tam, meta tu. Aha, przed pachołkami. A, przed pachołkami. Aha. Kurna, tam bambulec leży taki, że ja pierdzielę.